Szanowni Państwo, przywitajmy gorąco reprezentację Polski i Izraela. Ladies and gentlemen, please welcome Team Poland and Israel.
Dziękuję bardzo. Thank you very much. Drodzy Państwo, ja oczywiście zachęcam do głośnego, gorącego dopingu od początku do końca spotkania, ale teraz jeszcze, jak już jesteśmy w przekazie telewizyjnym i ogląda nas kilka milionów ludzi pewnie, nie tylko w Polsce, głośno odpowiedzmy na pytanie, kto wygra mecz? Kto? Jeszcze głośniej, kto?
Sorry, pardon, pardon. Wielu fajnych młodych ludzi przychodzi na stadiony, kibicują, no też wam, jesteście bardzo młodymi zawodnikami. Takie może słowo zachęty do młodego człowieka, by właśnie ruszył się z fotela i uprawiał fajnie sport. Dlaczego warto? Dlaczego warto uprawiać sport?
Na pewno warto uprawiać jakiś sport. Fajna jest zawsze piłka nożna, bo można pocieszyć się z kolegami, czy też zebrać jakąś fajną ekipę, wyjść na boisko, no i robić to, co się kocha tak naprawdę, bo sport od małego to ważna rzecz w życiu.
Trochę zabrakło koncentracji w końcowym momencie spotkania. Gdzieś tam nie przykryliśmy w polu karnym, ale tak samo nie przykryliśmy tej wrzutki. Myślę, że można było tą akcję zdecydowanie wcześniej przerwać i to był tak naprawdę nasz jedyny błąd, jeżeli chodzi o defensywę w tym meczu.
W pierwszej połowie niewykorzystany rzut karny, ale chyba tak fajnie, jak kolega, chociaż to przeciwnik, no broni karne, no bo jesteście, no rywalizujecie ze sobą. Jak mówię po prostu o fachu bramkarz, prawda? Jak pan to ocenia, zachowanie bramkarza Izraela przy tym rzucie karnym?
Pewnie, no, świetna interwencja, każdemu bramkarzowi życzę dobrze, aczkolwiek to był mój dzisiejszy rywal, więc nie byłem zadowolony z tego, że obronił ten karny, to jest jasna, jasna rzecz. No może musimy na pewno nad tym potrenować, bo to już jest trzeci, którego nie strzeliliśmy. Nie wiem, może zaproponuję trenerowi, żebym ja podszedł do następnego, nie wiem, no może jakieś rozwiązanie trzeba będzie znaleźć, no bo to może potem zaważyć na losy naszego awansu, bądź trzech czy jednego punktu w pozostałych meczach.
Oczywiście to moje pytanie było podchwytliwe. Wielu młodych chłopaków próbuje swoich sił na boisku jako zawodnicy. No dużo mamy fajnych kibiców młodych. Może jakieś słowo zachęty do takich młodych ludzi, którzy uprawiają sport, ale przychodzą jakieś wpadki, jakieś, żeby się nie zniechęcali.
Pewnie, no, w każdym sporcie są wzloty i upadki, to jest normalne, bo nie da się nigdy mieć super formy, tak samo jak nie da się też wszystkich u nas meczów zagrać na zero z tyłu i dzisiaj akurat nam trochę tego szczęścia nie dopisało pod koniec, no bo niestety nie wszystko jest możliwe, tak? Więc jeżeli upadniesz jeden raz, drugi, to trzeba po prostu wstać, walczyć dalej i nigdy się nie poddawać.
No zdecydowanie, oczywiście tak. Najlepiej oczywiście niosą, dają dobry przykład zwycięstwa reprezentacji Polski. To dla zwycięstwa reprezentacji Polski kibice przychodzą na trybunę i takim zwycięstwem mogli cieszyć się w Łodzi. Nasza reprezentacja do lat 21 potwierdza duży potencjał. Pokonuje czwartego kolejnego przeciwnika w eliminacjach młodzieżowych Mistrzostw Europy. Te Mistrzostwa Europy odbędą się w październiku przyszłego roku, wrzesień, październik.
Natomiast pozycja wyjściowa jest bardzo dobra, choć wypada także dodać, że najtrudniejsze wyzwania, czyli mecze z Niemcami, dopiero przed nami. Ale na razie potrafiliśmy zbudować zaufanie, potrafiliśmy uzyskać kapitał taki, jaki w sercach kibiców na pewno jest, czyli wiara w drużynę, dobry zespół z indywidualnościami, a przede wszystkim grający w sposób przewidywalny, czyli zawsze do przodu, zawsze ofensywnie. To rodzi same pozytywne emocje. Mam nadzieję, że tak w takim stylu dojedziemy do końca eliminacji, a potem zagramy także w finałach Mistrzostw Europy. Przypominam, że to jest zespół nietypowy, prowadzony przez dwóch selekcjonerów. Najpierw Michał Probierz, a potem Probierza oddaliśmy do pierwszej reprezentacji, w jego miejsce Adam Majewski, ale kontynuuje tę zwycięską serię i myślę, że ten zespół może być czymś takim, co troszeczkę wleje optymizmu w polskie serca, dlatego że pierwsza reprezentacja zawodziła do tej pory. Za to młodzieżówka pokazuje, że polski piłkarz naprawdę potrafi, że generalnie Polak potrafi. Myślę, że warto brać przykład z tych chłopaków z tej reprezentacji. Polak to naprawdę jest człowiek, który jest przebojowy, kreatywny, potrafi na fantazji wymyślać wiele ciekawych rozwiązań, wiele ciekawych rzeczy i to wcale nie sprowadza się tylko i wyłącznie do sportu i futbolu.
82. minuta spotkania. Gol dla reprezentacji Polski! A zdobywa go grający z numerem 20 Szymon Włodarczyk. To teraz na potwierdzenie. Szymon! Szymon!
Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu eliminacji Mistrzostw Europy do lat 21, w którym to meczu Polska pokonała Izrael 2-1. Są z nami trener reprezentacji Polski pan Adam Majewski i strzelec drugiego gola Szymon Włodarczyk.
Dobry wieczór.
Panowie, tradycyjnie najpierw poprosimy panów o wasze wrażenia z tego spotkania.
Dobry wieczór.
Panie trenerze, zapraszam.
Okej, wrażenia są bardzo dobre oczywiście, bo jest mecz wygrany. Taki był cel na to spotkanie. Spodziewaliśmy się trudnego meczu i takie spotkanie było, szczególnie w pierwszej połowie, ale też wiedzieliśmy, że drużyna Izraela w końcu opadnie z sił, bo wiadomo, w jakiej są sytuacji i czas będzie działał na naszą korzyść. Szkoda, że nie udało się wykorzystać kolejnego rzutu karnego, bo byśmy otworzyli wcześniej wynik spotkania i być może zakończyłoby się tak jak ze Estonią, ale nie będziemy narzekać. Wygraliśmy 2-1, szkoda straconej bramki w 90. minucie, dlatego tu chciałem pogratulować zawodnikom, całej drużynie, sztabowi medycznemu za to, że wygraliśmy to spotkanie, bo wszyscy na to pracowali.
Dziękujemy, panie trenerze. Szymon, oddajemy tobie głos.
Tak jak trener powiedział, że w pierwszej połowie Izrael się bardzo szczelnie bronił. Tak naprawdę widać było, że ich to był ich główny zamiar, żeby się głównie bronić. No i nie było łatwo stworzyć sytuację w pierwszej połowie. Też musimy poćwiczyć rzuty karne, no bo trzy niewykorzystane z rzędu na pewno to nie jest pozytywna informacja, bo to też jest ważny element gry. No a w drugiej połowie trochę się Izrael otworzył, zwłaszcza po straconej bramce. No i było trochę więcej miejsca. Szkoda, że straciliśmy bramkę w ostatniej minucie, no ale ważne, że wygraliśmy 2-1.
82. minuta spotkania. Gol dla reprezentacji Polski! A zdobywa go grający z numerem 20.